Zaczęło się. Nie minęło wiele czasu od zaczęcia budowy, a zaczęli ludzie przychodzić do mnie. Nie ukrywam, dość specjalnej troski, ale nie przeszkadzało mi to w żadnym wypadku.
Proszę nie deptać martwego. Wiele osób nie wiem, kim dokładnie jest Maxu, jak wygląda, ile ma lat, czemu akurat ma dzieci w piwnicy i czemu akurat ich było 13, ale...
Ej, bo
Zostaw grób, czemu bezcześcisz naszego kolegę? O zmartwychwstał.
<laughs> Zjebałam to.
<laughs>
Rozjebałam. Nie da się.
Masz kurwa, <laughs> no kurwa, mać, zanieś to.
Zwiedzanie, podróżowanie, biesiadowanie wieczorami. To jest to, czego potrzebowałem. Oj tak. Oczywiście o planach nie zapomniałem. Trzeba rozwijać wioskę. A co do czego przyszły do mnie już myśli, jak nazwać to miejsce, żeby ona się wyróżniała. Jakby ją nazwać? Valloria? Valory? Oj tak, to jest bardzo dobry pomysł. To miejsce będzie się nazywało Valloria. Budowy trwają i trwają i nieustannie będą trwać. Jest to bardzo duży projekt, ale samemu nie dam rady. Dlatego stwierdziłem, że zacznę ich przyjmować do siebie, pod własny bark, by oni mieli gdzie żyć, a ja będę się samorealizował. Oj tak. Powoli zaczyna być miastem. Zaczynają rozpowszechniać się farmy, kowal, czy bądź ubrania. Nigdy nie sądziłem, że będę w stanie takimi ludźmi takie rzeczy poruszyć. Wszystko wygląda, jakby miałoby iść w dobrą stronę. Stworzyliśmy nową walutę, walor, która zyskuje powoli na wartości i wchodzi w obieg. Nie każdy jest przekonany do niej, natomiast jest to kwestia czasu. Port na statki jest stworzony, więc zostaje rozwijać tą infrastrukturę i iść już w stronę królestwa. Fakt, jest to daleki plan, natomiast musi być jakiś cel podróży, co nie?